Hejka moi kochani, hejka moi drodzy! Pokonaliśmy wielki krok milowy w hodowli koni Lory i zaraz wam powiem i pokażę, o co chodzi, a tymczasem ostatnio miałam taki mega długi odcinek sto dzieci Challenge i dostałam wiele komentarzy, w których prosiliście o dłuższe filmy, więc zrobiłam ankietę na karcie społeczności na YouTubie. No i zagłosowaliście, żeby mimo wszystko filmy były dłuższe, więc czemu nie? I od przyszłego tygodnia te filmy z serii, czyli obecnie hodowla koni Lory oraz sto dzieci Challenge, będą zdecydowanie dłuższe i mam nadzieję, że wam się to spodoba. Gara jest naszym najmłodszym koniem. Ona jest bardzo zwinna i ma super temperament. Poza tym ma fajne cechy, takie jak dobrze wychowane źrebie, mistrzowskie geny i hodowla konia. Nie wiem, o co tutaj chodzi, to jest jakaś cecha nagroda i ona wygląda, jakby była zbugowana. Jeżeli ktoś z was wie, o co kaman z tym, to weźcie mi napiszcie, bo ja się zastanawiam od dobrej pół godziny. A czemu od pół godziny? Ponieważ, moi kochani, udało mi się wbić na fulla umiejętności dla wszystkich koni. Właśnie został mi tylko Gaj, który ćwiczy skoki i jak nauczy się tych skoków, to będzie potrafił już wszystko. O, właśnie zwalił barierkę, już wiem, czemu nie ćwiczy. No i Gara jeszcze sporo nie potrafi, ale jak widzicie, ona jest młodziutkim koniem. Za to Gracja, Goździk i Gaja dosłownie są na fulla wszystkiego nauczone. I jedyne, co nam pozostało teraz, to po prostu brać udział w konkursach jeździeckich, tak jak właśnie teraz, skoki przez przeszkody, żeby nasze koniki zdobyły właśnie cechy czempionów, bo nie wszystkie je mają. Bo na razie tą cechę posiada tylko Gaja i Gracja. No ale wszystko przed nami, zwłaszcza że nasza Lawenda jest wspaniałym jeźdźcem. Ojej, źrebiątko w drodze, Gaja! Jak super, no właśnie, bo ostatnio staraliśmy się o źrebaczka i teraz chcę, żeby miała je również Gracja. A my mamy w ogóle dzisiaj zimową fiestę i papcio Mróz powinien być z lada moment, więc może wróć już do domu i ozdóbcie ładnie choinkę. O, widzę, że papcio Mróz się już pokazał. Co prawda my nie potrzebujemy pieniędzy, bo jak sami widzicie, że mamy dwadzieścia pięć tysięcy, ale zawsze fajnie dostać jakiś prezent na święta, prawda? Oj, swoją drogą jestem ciekawa, co dostanie Lawenda, bo nieraz można dostać mega fajne rzeczy, a nieraz, nie wiem, kupę albo marchewkę. Ej, spodobało jej się. Jestem ciekawa, co to jest w takim razie. Tak wielki, to jest tak wielki prezent, że mu trafił do wyposażenia. Wydajny P C, wszystko. Ej, ona dostała komputer. Komputer na święta, tak. Ej, to jest naprawdę fajny prezent i jeszcze dosyć drogi, bo kosztuje osiem tysięcy. No ale jej zostawię ten komputer, niech ma. Kupię jej nawet lampkę tutaj. Jej należy się jeszcze większy, nie? Za to wszystko, co ona przeszła. Ale jest tak na, na, neutralnie nastawiona, ale też ja mam wrażenie, że Lora ma problemy z okazywaniem radości. Mikrofalówkę dostała, Boże! Ej, w sumie nie jest zła ta mikrofalówka. Ej, no dwa tysiące! Ej, to jest naj... Ona dostała dosłownie najlepszą mikrofalówkę, jaka chyba istnieje w Simsach. Lora przygotowała świątecznego indyka. Ja nigdy nie zapomnę, jak jadłam takiego typowego świątecznego indyka w Irlandii. I to był taki typowy, wiecie, indyk jak z filmów amerykańskich, czy coś takiego, jak robią na dziękczynienie. Był ogromny, ale w środku był mega suchy i miał tylko fajną tą skórkę.
A reszta to była taka po prostu jakbyście taki papier suchy jedli bez smaku i tak dalej. Bo ja postanowiłam, żeby Lawenda zrobiła kolczyki dla Lory na święta i zrobiła je. To będzie mega słodkie. O, patrzcie, pasują jej i pasują jej idealnie do tego stroju, do koszulki jej pasują. No mega w nich wygląda. Będzie je nosiła całe życie już. Jedzą sobie teraz kolację i mają taki naprawdę spokojny, fajny czas, taki, taka chillera i bardzo dobrze, bo jutro zaczyna się bardzo ciężka praca, a mianowicie, słuchajcie, zawody. W ogóle wstała o czwartej rano, jest super wypoczęta, najedzona, wszystko jest z nią w porządku. Nakarm, wyszczotkuj sierść i ogarnięcie tych wszystkich koni serio dużo czasu zabiera. Ej, a ty w piżamie przyszłaś do stajni. Tobie jest potrzebna zabawa, idź pograj sobie przed szkołą w Simsy. No i tak, potrzebujemy, żeby Guy był prawdziwym koksem, bo on jest naszym ogierem rozpłodowym na ten moment. I zaraz wyślemy go na zawody, ale najpierw go wyślę na trening skoków. Boże, Lora jest flirciarska i oczywiście chce porozmawiać z obiektem uczuć? Zadłużenie. Doszliśmy chyba wszyscy wspólnie do porozumienia, że Lora będzie samotna. Po prostu ona ma takiego pecha w miłości, że najlepiej będzie, jeżeli skupimy się na tym, żeby ona sama pokochała siebie. No to czas teraz na Garę i to będą e, drugie zawody Gary. O, i ja widzę, że my zaczęliśmy tutaj zawody westernowe, bo ona miała wtedy najwięcej zwinności, więc e, kontynuujmy to. Kaleb do nas dzwoni. Widzę, że jesteś w dobrym nastroju. Może moglibyśmy gdzieś wyjść i czegoś się napić. Zaprasza nas do baru. Ej, w sumie my czekamy i tak jak nasza córka Lawenda wróci ze szkoły, żeby e, poszła z Gajem na zawody, więc do tego czasu mogą wyskoczyć na drink. Dobra, ale tu pada deszcz i jest ciemno i on ma parasolkę. To wszystko wyjaśnia. Nasze konie też przyszły na randkę. W sumie, ej, niech one mają ze sobą randkę. Weź i Sky. O, patrzcie na nią! Ej, nasz koń wbił do środka. A wiedzieliście o tym, że Kaleb jest materialistą? Bo ja nie miałam pojęcia. Ej, on robi zdjęcie naszemu koniowi. Czyżby on chciał go sprzedać? Ej, może on leci na nasze ranczo? No i tam ktoś siebie pozdradzał. Ej, tamten barman flirtuje z tym typem, a on jest z nią w związku i ona przed chwilką się denerwowała. Ej, czemu wszyscy robią zdjęcia naszemu... A, wiecie co? Bo chyba nasz koń jest czempionem, oprócz tego, że stoi w ścianie i mu głowa wystaje <laughs> poza ścianę, to nasz koń jest czempionem i mi się wydaje, że oni robią zdjęcia dlatego. Tak, patrzcie. Nawet oni mają takie pucharki nad głową. A no właśnie, moi kochani, bo jakbyście chcieli kupić sobie ranczo albo jakiś inny dodatek do Simsów, albo same Simsy trójeczkę na przykład, to polecam wam Instant Gaming, macie linka w opisie, w komentarzu i pod każdym moim filmem, bo teraz jest minus sześćdziesiąt dwa procent na dodatek ranczo i jak kupicie ten dodatek, to klucz dostajecie natychmiast, dosłownie po sekundzie od razu i dostajecie go w języku polskim. A jak to działa, pokażę wam w kilka sekund na podstawie mojego starego zakupu. Tu mam właśnie ten klucz, kopiuję sobie kod gry, wchodzę na moją aplikację E A i na moje konto, wchodzę w zakładkę biblioteka i klikam tutaj wykorzystaj kod gry. Wklejam ten kod gry i klikam dalej i mogę potwierdzić, że tak, chcę ten dodatek tutaj załadować i tak dalej, tylko w tym wypadku ten kod już został zrealizowany, ale jak wykupicie swój, to od razu będziecie mieli grę, która wam się zacznie automatycznie pobierać. Ej, mega dziwne, Kaleb zniknął.
Ja naprawdę, doprawdy ja nie wiem, gdzie on jest. Po prostu był tutaj i przed sekundą zniknął. Nawet nie, że tak szybko wybiegł z baru czy cokolwiek, tylko po prostu typa nie ma. Wsiąknęło go. Patrzcie na Lorę, jaka jest skołowana. To była chyba najgorsza randka, znaczy wypad do baru, na jakim Lora była i na jakim ja byłam e, moimi simami. Ale całe szczęście Lawenda wróciła właśnie ze szkoły i widzę, że dostała szóstkę, więc wow, pochwal za dobre oceny. I ja myślałam do tej pory, żeby koń dostał tą cechę, to musi mieć złote medale w jednej kategorii od początku do końca. Ale chyba tak nie jest, po prostu musi mieć jakikolwiek medal i teraz to sprawdzimy, bo zobaczcie, ma dwa złote, jeden brązowy w beczkowych manewrach. Teraz spróbujemy sobie zrobić mistrza. Powinien dostać złoto, no ale zobaczymy. I jeżeli teraz się ta cecha pojawi, to wszystko będzie jasne. Dostał brązowy medal, czyli w sumie najgorszy, jaki mógł dostać. Jest! Ej, słuchajcie, pojawiła się cecha Koń Champion, czyli teraz dzieci Gaja i Gracji będą czempionami. Ej, przysięgam, że nasz koń jest sławny, każdy robi mu fotki, ale przynajmniej spełniła swoje pragnienie, żeby z nim pogadać. Ona się chce odświeżyć przed lustrem i zaplanować randkę. O my god, ona nie odpuści chyba tego tematu. O, złoty medal! Ale super! Ej, słuchajcie, i teraz i Goździk powinna mieć cechę czempionów. Tak jest! Ale jazda, widzowie, mamy same klacze czempionki teraz. Wróciłyśmy już do domu i tak sobie pomyślałam, skoro Lawenda ma już szóstkę w szkole, to moglibyśmy wziąć dzień wolnego, ale jutro z kolei jest Dzień Miłości w szkole. Więc wyślę ją, bo tam zawsze się dzieją ciekawe rzeczy. Błagam cię, już przestań, czemu ona jest bez przerwy flirciarska. Kazałam jej wziąć zimny prysznic, żeby się ogarnęła. Zaczął się poród! Ojej, Gaja! Ej, słuchajcie, ja chciałam zrobić rano właśnie wybieg dla klaczy, w które są w ciąży. Trzeba obudzić Lorę. Ale widzę, że nie zdążyłam. Szybko, biegnij uspokoić rodzącą klacz. Dobra, jest, kochani. To jest ten moment, jestem ciekawa, jaki to będzie źrebaczek. I on raczej nie będzie miał cech, cech czempiona, bo wtedy jeszcze Gai nie, nie posiadał, ale zobaczymy, czy wystarczy jeden koń, czy muszą mieć dwa, muszą być dwa konie z tą cechą, żeby się... To źrebiątko. Ogier! Ojej! Trochę śmieszne, ale i też trochę fajne od Amelii tutaj. Propozycje imion dla koników i ogiery jest Grzaniec. Akurat idzie wiosna, kończy się zima, zima, więc Grzaniec jest idealnym imieniem i on jest totalnie podobny do, słuchajcie, do Gai. I ja chcę wam coś pokazać. Gaja ma zdecydowanie dominujące geny, bo wszystkie jej dzieci są podobne do niej, a nie do tatusiów. Tylko Gracja się wyłamała. Jako jedyna Gracja jest właśnie biała. Dobra, indywidualista, odważny, są mistrzowskie geny, energiczny i zaciekawiony. Cudowne cechy dla przyszłego e, małego czempiona w naszej hodowli koni. Jakbyśmy go chcieli teraz sprzedać, To byśmy go sprzedali za tysiąc sto simolonów. To nie jest jakoś super dużo. Ale oczywiście tego nie zrobimy. Jezu, jakie słodziaki. Ja ją podziwiam. Ona wstała rano i jej pragnieniem jest iść pobiegać. Jezu, jakie te konie są słodkie. Ej, ja naprawdę doceniam i lubię ten dodatek ranczo właśnie z tego powodu, że te animacje koni są tak idealnie odtworzone. To było mega postaranko. Dobra, Lawenda poszła do szkoły i ja z racji tego, że jest, wiecie, święto miłości, to każę jej tutaj zdobywać przyjaciół. I czasami właśnie na święto miłości w szkole Simów pojawiają się jakieś fajne rzeczy, nie? Jakieś właśnie takie dialogi do przeprowadzenia, zobaczymy, czy nam coś wyskoczy, ale niestety w licealnych latach nie zrobili jakichś walentynek czy coś takiego, tylko po prostu jak pójdziecie Simem do szkoły, do liceum walentynki w Dzień Miłości, to się nie dzieje dosłownie nic. Więc już lepiej wysłać solo Sima, a nie iść z nim. No i oczywiście uczymy naszego maluszka, grzańca, temperamentu, uczymy jeść i w ogóle, może weź go teraz wyszczotkuj. Jest! Przygotuj kartki z motywem kwiatowym z okazji Dzień Miłości. Uczniowie mają przygotować dla siebie nawzajem kartki z motywem. Kartki będą wręczane publicznie przed całą klasą podczas imprezy, dlatego trzeba się postarać. Do głowy przyszły jej motywy. Stwórz zabawne kartki z motywem kwiatowym, stwórz serdeczne kartki z motywem kwiatowym. To będzie przed całą klasą, nie? Jak będą zabawne kartki, to to będzie taka beka, każdy będzie się śmiał, a jak serdeczne, to będzie o miło, takie serdeczne. No wezmę chyba serdeczne. Myślę, że jak ktoś ma kija w tyłku, bądź nie potrafi się lub nie zna się na żartach, to z zabawnych kartek może się obrazić, a z serdecznych chyba się nikt nie sfocha, nie? Słodkie, urocze, delikatne. To tylko przykłady określeń, które dało się dziś słyszeć na korytarzu. A najpopularniejsze dziewczyny pozwalają się do siebie dosiadać nawet tym, którzy nie mają na sobie nic różowego. O, to jest nawiązanie do wrednych dziewczyn. Wszystkie te cuda wydarzyły się dzięki kartkom, które wręczyła Lawenda. Czyż nie tak właśnie można stać się szkolną legendą? O my g, to był idealny wybór, widzowie! I dzwoni do nas była Ambera i się pyta, czy ma spróbować z jakimś typem. Jasne, próbuj sobie z jakimś typem w związku, czemu nie? Znowu do nas dzwoni? Okej, może to zabrzmi dziwnie, wiem, że się przyjaźnimy i w ogóle dobra, ale powiem wprost. Bujam się w tobie! Ty dzwoniłaś do nas przed sekundą i mówiłaś, że chcesz iść na randkę z jakimś typem. Omygy, ja już rozumiem. Zadzwoniła do Lory, żeby wzbudzić zazdrość, nie? I żeby też może sprawdzić, czy jej się finalnie chłopacy podobają. I była na tej randce i stwierdziła, że jednak nie, nie chce mieć więcej związku z facetami. I nagle uświadomiła sobie, że tak naprawdę jest zakochana w Lorze. Jesteś super, bardzo chcę spędzić z tobą więcej czasu. Może to jest rozwiązanie, które samo nam się nasunęło. Oczywiście, chodźmy na randkę, czemu nie? Rety, naprawdę, ale super, tak się cieszę, że udało mi się zebrać na odwagę i zapytać. Daj mi znać, co ci pasuje i wyjdziemy gdzieś razem. Ej, ja myślałam, że ona nas od razu zabierze na tą randkę, a my będziemy musieli ją zabrać, okej? Czy Lawenda powinna zaprosić kolegę ze szkoły o imieniu Miłosz? A ja nie pamiętam, który on się nazywał Miłosz. Który to był? Przyprowadza kolegę ze szkoły w walentynki.
Czyli to musi być jej wybra... Ale czemu ona jest smutna? Pora przywdziać czerń. Czuję smutek, bo tak. I nie zrozumiesz, nikt mnie nie zrozumie. Co? Boże, te nastolatki mnie wykończą. I gdzie jest ten twój kolega? Tu jest. Boże, ty go ledwo co znasz. To jest mi już pancakes. Co? Co się stało? Doskonałe wyniki, Lawenda. Twoje oceny zrobiły na mnie wrażenie i uważam, że należy ci się przedterminowe ukończenie szkoły. Co ty na to? Lawenda wykazała się ponadprzeciętnym zaangażowaniem w naukę. Uzyskała dyplom, zanim jeszcze skończyła dwadzieścia lat. Jezu Maryja, hej, pójdziesz ze mną na randkę, hej, to ja Kaleb. O nie, no czemu oni? Ej, słuchajcie, odbiło im dzisiaj od tego święta miłości, błagam. No dobra, to zróbmy po prostu randkę po randce. I to będzie podwójna randka. Zaproś tego swojego kolegę, którego przeprowadziłaś dzisiaj. O, tu jest ten chłop, zaproś go tutaj. Jezu, ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł, ale słuchajcie, niech spędzą ten, tą randkę ze sobą i potem od razu zrobimy drugą randkę i zobaczymy, która będzie lepsza. Ale dlaczego ona ciągle ma w pragnieniach porozmawiać z obiektem uczuć i jest to Aurelio? Ej, dobra, oni mają pierwszy pocałunek, widzowie. Ta randka jest coraz lepsza. Ej, laska, co ty taka nieszczęśliwa? Jak miło jest być z kimś, z kim można rozmawiać godzinami. A on jej daje łapkę w dół. Okej, czyli ta randka jest taka raczej, raczej nie, raczej na nie. Bardzo przyjemnie. Yy, minął mi czas spędzony z tobą, powtórzmy to wkrótce. Czyli randka się zakończyła i raczej była taka w porządku, nie? Taka neutralna. Czekajcie, Lawenda w ogóle yy, finalnie siedzi tutaj z Dakiem, z tym nastolatkiem, z którym wcześniej się spotkała, ale ona nie może totalnie nic robić romantycznego, bo jest, wiecie, smutna. On coś próbuje flirtować. Ja nie wiem, czy coś z tego będzie. To jest trochę dziwne, ale okej, niech będzie. Ona dała jej różę na początek. O nie! Aurelio tutaj przyszedł! Może jak teraz spełnię jej pragnienia, to jakieś pragnienie się zamieni i sama nam Lora powie, co mamy robić dalej. Zachęć konia do postarania się o potomstwo. Zrobisz to, jak wrócisz do domu. Dobra, mają one pierwszy pocałunek w miejscu publicznym jeszcze w dodatku. Randka już jest w ogóle na złoto. O, jakiś gościu właśnie przemienia się w wilkołaka tak w ogóle. No i randka się skończyła. Mają ze sobą jakieś romantyczne relacje. Wracamy do domu. Czy, ale czy było to przełomowe spotkanie? Tego sama nie wiem. Trochę dziwnie się zrobiło. No i to jest, moi kochani, pierwszy dzień, gdzie Lawenda nie musi iść do szkoły i może się zająć właśnie hodowlą koni i pomóc swojej mamie w końcu. Pomimo tego, że jest nadal nastolatką, w ogóle super nam to wyszło. Lora została wyrzucona ze szkoły, a jej córka Lawenda została, dostała wcześniej dyplom za to, że jest taka zdolna i pracowita. Źrebiątko w drodze, ojej, tak! Kochani, Gracja. Gracja będzie miała maluszka. I teraz myślę, że możemy w tym momencie zrobić właśnie kolejne ogrodzenie dla klaczy w ciąży. Domek na drzewie mogę już usunąć. Te barierki dla dzieci, zabawę też e, myślę, że mogę. Nawet jest rowerek ma małej e, lawendy też usuwamy. Zostawimy tu huśtawkę. No i to ogrodzenie myślę, że może być właśnie tutaj. Zrobimy tutaj w ogóle nawet osobną stajnię. Ej, musi być ona różowa, skoro tutaj mają być y, koniki źrebiące się, źrebne, no to musi być różowo. Ile mi się tutaj zmieści Boksów. Wiecie co? Chyba więcej niż trzy równocześnie nie będziemy mieli. Tak wygląda ta stajenka. Jest bardzo słodka i właśnie o to chodziło, żeby ona była taka różowa. Ale może damy jakieś kwiatki jeszcze, żeby było tak ładniej? Czy jest to najsłodsza stajnia, jaką w życiu widziałam? Owszem, moi kochani. Tutaj jest właśnie stajnia, w której będą nasze klacze w ciąży razem ze swoimi nowonarodzonymi źrebaczkami. Jest bardzo, bardzo słodko. Nie ma tutaj właściwie nic do treningu, bo takie klacze trenować nie mogą. A teraz wprowadźmy tutaj grzańca. No i co? Zamykamy te pannice. Niech stąd nie wychodzą. Jezu, one się wszystkie bawią piłeczkami. No nie mogę. Jakie to jest słodkie. Dobra, sprawdzam teraz, czy boksy działają i widzę, że działają, że normalnie mogą tu wejść. Ty masz oczywiście największy, nie? Bo jesteś najważniejszy w tym momencie. No i jest tutaj, o, ślicznie, no patrzcie, no jakie to jest słodkie, o my god. Aurelio zaprasza nas właśnie do siebie do domu. Nie wiem po co. Może to coś ważnego, w końcu macie razem dziecko. Okaż mu wdzięczność. O, ciekawe, o, ona się chce całować nagle, pocałuj kogoś, Boże. On jest w ogóle zawstydzony. Hej, Lawenda, planujemy małe spotkanko przed balem. Wpadniesz? Czyli jak ona może iść na bal, jak ona skończyła szkołę? Ale okej, wpadniemy. Zaskoczyli mnie tym balem. Ej, kochani, i oni wszyscy idą chyba na ten bal, bo wszyscy dosłownie znikają, a my nie mamy tak jakby tego polecenia, żeby... O, rety, on ma w sobie czwarty urok, Lawenda jest głęboko zaroczona w Simo Dog. Tak, bo oni się przed chwilą pocałowali pod jemiołą, ale on już też zniknął, czyli ojej, ale trochę mam smutki teraz, bo oni wszyscy poszli na bal. Ale my nie możemy na niego iść, możemy za to iść na Festiwal Miłości, który się zacznie od siedemnastej, czyli za godzinę. E, ale nie, on wróci, wow! Ej, słuchajcie, jednak miłość do niej wygrała. On poszedł na bal i wrócił. O, pierwszy pocałunek zróbcie. Ej, akurat zaczęło padać, ale specjalnie ich wzięłam nad ocean, czy tam nad jezioro, żeby zrobili ten pierwszy pocałunek tak romantycznie. Czyli okazało się, że znalazła sobie Lawenda chłopaka spośród wielu adoratorów. A więc święto miłości, na którym jest Kaleb, jest Amber, jest też Aurelio, nawet jest ona, Cassandra. O, ubrał się normalnie, czyli to jest jego ubiór wyjściowy czy na zimę? Słuchajcie, bo my go poznaliśmy w takiej formie i ja stwierdziłam, że to niezły przystojniak, ale tak na co dzień to wygląda właśnie w ten sposób i nie wygląda zbyt dobrze. I teraz właśnie Lawenda została z nim, zostali parą, co jest mega fajne. Oficjalnie są chłopakiem i dziewczyną. Przynajmniej Lawendzie się ułożyło, z czego się mega cieszę. A, ale tak sobie pomyślałam, skoro Lora teraz ma taki wybór, to może zrobimy taką imprezę, gdzie zaprosi Lora so, swoje wszystkie miłości, doszłe, niedoszłe i zobaczymy, jak ta impreza się potoczy i kogo ona wybierze, żeby zamknąć ten temat już raz na zawsze. Bo jeśli chodzi o nasze konie, no to słuchajcie, dwa źrebaki w drodze.
Wszystkie nasze konie są czempionami. Nie mogę się doczekać, co będzie dalej. I mam takie przeczucie, że kolejny odcinek z hodowli koni Lory będzie już ostatnim. Po prostu, wiecie co, zrobię taki jeden długaśny odcinek, który będzie trwał tam pół godziny, czy może nawet czterdzieści minut i zakończymy już tą serię. Z tej strony Pia, życzę wam miłego poniedziałku, do zobaczonka. Chociaż nie, teraz się zobaczymy szybciej, bo jeszcze wlecą kuchenne rewolucje. Ale tak, moi drodzy, filmy u mnie na kanale minimum dwa razy w tygodniu, w tym tygodniu chyba będą trzy razy. Także do zobaczenia. Jeżeli mnie nie subujecie, to wiecie co robić, zostawcie łapkę w górę i hejka!